Shalom Aleichem. Rozwód w judaizmie jest tematem skrajnie skomplikowanym. Panuje wkoło tego tematu niezliczona ilość mitów i bzdur głoszonych przez ludzi, którzy nie mają pojęcia o judaizmie. Opowiem wam o rozwodzie, ale z zaznaczeniem, żeby było jasne, że ja to skrajnie wszystko uogólniam i upraszczam. Rozwód w judaizmie jest jak najbardziej możliwy. Istnieje cała procedura rozwodowa. Rozwód finalizuje się w rytuale przekazania dokumentu rozwodowego przez mężczyznę kobiecie. Ten dokument nazywa się get i po otrzymaniu tego dokumentu przez kobietę para jest już rozwiedziona. W judaizmie w zasadzie każdy rozwód jest z winy mężczyzny i w zasadzie zawsze mężczyzna musi przy rozwodzie wypłacić kobiecie odszkodowanie. Suma odszkodowania zapisana jest w kontrakcie małżeńskim, który podpisujemy w czasie ślubu. Nazywa się to kesuba. Bywają niestety sytuacje, kiedy kobieta chce się rozwieść, ale ponieważ w judaizmie rozwód jest zawsze z winy mężczyzny, to mężczyzna musi dać jej ten rozwód, musi zgodzić się na rozwód i może na przykład jej odmówić rozwodu i wydania getu, czyli dokumentu rozwodowego. I wtedy mamy tragedię ludzką, bo taka kobieta jest uwiązana do męża wbrew swojej woli. Nie musi z nim żyć, ale nie może ożenić się z kimś innym. Taka kobieta wtedy nazywa się aguna i może poprosić sąd żydowski o interwencję i zmuszenie męża do wydania dokumentu rozwodowego. Jest to jedyna sytuacja, kiedy sąd żydowski może pobiciem, więzieniem albo chłostą zmusić mężczyznę do dania rozwodu kobiecie. Taci, tacy mężczyźni, którzy uwiązali do siebie żonę odmową rozwodu, są wyjątkowo potępiani i bardzo poniżani w społecznościach żydowskich. Teraz już wiesz. Lachaim.